Kinem, całą ekipą, idziemy na tą politykę Wegi zobaczyć, co to tam będzie. I tak na dobrą sprawę we wrześniu nikt z nas nie poszedł i e, czekaliśmy na to, aż ktoś nam, tak powiem, opowie i powie, słuchaj, czemu nie byłeś? Warto, naprawdę, super film. Ale słyszeliśmy tylko głosy narzekania, że nuda, że wychodzimy z tego kina, że, że to jest coś, co, co jak gdyby zostało jednym z największych oszustw, oszustw na świecie, bo tak, wyniki frekwencyjne super, ale ludzie nic nie idzie za tymi wynikami, nie? Natomiast ja nawiążę do tego, co panie tutaj już mówiły wcześniej. Bez spotkania tak naprawdę ludzi ze sobą, to tak naprawdę możemy, możemy w tym momencie też wyjść, albo, albo nie wiem, Kamil mógłby tutaj zorganizować streaming z tego, z tej debaty. Siedzielibyście sobie gdzieś tam, jakby było potrzeba na zajęcia, jakieś tam ważne punkty wynotować, to byście sobie wynotowali.
W P D F-ie najlepiej, znaczy w, w PowerPoincie jakby najlepiej były w punktach.
Do, do, dokładnie. Dokładnie. I to też, to też tak na dobrą sprawę, bez tego spotkania tego, tego nie ma. Ja to widzę teraz, bo mamy teraz tak, e, ja oprócz tego, że siedzimy w kinie i mamy świadomość tego, że mamy teraz tak cztery premiery w, jutro, przepraszam, w piątek, e, cały czas gramy po szesnaście filmów miesięcznie, mamy dużo ofert dla dzieciaków i tak dalej, i tak dalej. E, to mamy świadomość tego, że bez takiego spotkania, czyli bez przyjścia ludzi na konkretne wydarzenie, żeby ze sobą spędzać czas i żeby się nauczyć, że tak powiem, tą kulturę odbierać, to tego nie ma. Ja pamiętam, że w poniedziałek była grupa z liceum, która oglądała film Kafarnaum Nadine Labaki i, e, i, i piękną rzeczą było to, kiedy otwieram drzwi do sali kinowej i widzę, że tak pięćdziesiąt procent widowni płacze i nie wstydzi się tych swoich łez, nie?
Mhm. O dzieciach w Libanie.
Czyli płacze, a potem, a potem zasiada i chce ze sobą porozmawiać. Nie chce uciekać. Chce jak gdyby zostać jeszcze i to jest, i to jest, to jest zupełnie, zupełnie coś, coś innego.
Nie wstydzi się płakać.
Tak samo jak dzieciaki zostają, mamy teraz warsztaty e, przy filmie i ja szkołom polecam tą formę. To znaczy się, żeby nie robić czegoś tylko po to, żeby, żeby jak gdyby spełnić pewne normy programowe. I potem się w szkole mówi, bo ja byłem czternaście lat nauczycielem, że muzyka, plastyka są Michałki. To są takie przedmioty, które w zasadzie nie są nikomu do niczego potrzebne. A tak na dobrą sprawę to, co pani mówiła dzisiaj, to to jest najważniejsze, bo w tym momencie my nie mamy, nie mamy możliwości, że tak powiem, w jakikolwiek sposób e, was wszystkich przyciągnąć do, do jakichkolwiek wydarzeń. Bo pracuję teraz, pracowałem teraz przez parę lat jako pedagog teatru i wiem, e, wiem, co to znaczy spotykać się z ludźmi e, w roli pedagoga teatru. Pedagog teatru to nie jest ktoś, kto tłumaczy spektakle, czyli to mówi, o, tu za chwileczkę będzie moralność, moralność pani Dulskiej i przygotujemy się do tego. Tylko wprowadza ludzi w świat, który, e, który potem po tej, po tej wizycie w teatrze, po obecności w teatrze, poprzez te środki, które tam są, e, może wrócić do swojego świata i w tym momencie też jak gdyby korzystać z tych wszystkich pięknych rzeczy, które, które są dookoła niego, e, a możliwości Państwo w Opolu macie naprawdę niesamowicie dużo. Natomiast e, jak sobie zwrócimy uwagę na to, jak patrząc na temat, na pytanie Kamila, tak na dobrą sprawę cała góra, politycy, oni się w ogóle nie interesują kulturą.
Zwróćcie sobie uwagę Państwo na, na to, co, jakie mamy doniesienia z Ministerstwa Kultury. To są albo jakieś sensacje, albo jakieś takie, że tak powiem, rzeczy, rzeczy śmieszne,
Czego Piotr Gliński znowu nie pozwoli?
Komu zabrał?
a, albo, albo wrocławski teatr.
I komu zabrał?
Zaczęło się od wrocławskiego teatru, e, zaczęło się od takich rzeczy i tak na dobrą sprawę e, ja dzisiaj też często słyszę, no, że obecna opcja rządząca w Polsce nie ma nikogo ze świata kultury po swojej stronie. Nie? Czyli nie ma żadnych takich przedstawicieli, którzy mogliby, e, mogliby o tym, bo, no bo nie ma. A z drugiej strony, z drugiej strony to jest coś, co jak gdyby odchodzi ostatnie. My możemy, ja czytałem kiedyś e, pamiętniki z oblężenia, nie będę teraz przypominał dokładnie sobie, jak to było, ale pamiętam, że ludzie umierali z głodu i nie mieli siły już wstać, żeby szukać jedzenia. Nie mieli siły, już tam jedli tam, nie wiem, skórzane paski, smar od czołgów, to było w Księdze Blokady u Sokurowa, ale, ale do końca jeszcze gdzieś tam, gdzieś tam grała jakaś płyta, czy jakaś książka leżała i jak gdyby te emocje cały czas towarzyszyły. Już nie mieli siły wstać po szklankę wody, ale te emocje, to, to o czym Grażyna opowiadała, to odczuwanie, ten smak, to cały czas z nami jest. My tego potrzebujemy, a cały ten świat nam pokazuje, że, że wcale tak nie jest, że, że i dlatego, dlatego być może często rezygnujemy z tego. Dlatego na przykład wejście do kina e, z, u was z akademików e, do jednego kina, do drugiego kina to jest przejście jednych pasów, drugich pasów i jesteście na miejscu. Przejście do teatru to jest paręset metrów, do jednego teatru, do drugiego teatru. Do Filharmonii. Opole jest miastem generalnie na piechotę i tak na dobrą sprawę powinno, powinno na tych spotkaniach nas być, nas być bardzo dużo. I e, też ja mam tego świadomość, e, patrząc na władze tego miasta, na władze, które w jakiś sposób próbują tą ofertę kulturalną rozszerzać, że e, nie wiem dlaczego, ale sta-, jesteśmy stawiani zawsze w takim miejscu, gdzie na przykład za, za miesiąc będziemy mieli tydzień filmu niemieckiego i Opole jest jedynym miastem, który będzie miał ten tydzień filmu niemieckiego e, e, za darmo, czyli wstęp będzie wolny. Ja nie wiem, czy to do końca jest dobre. E, e, idea jest taka, żeby jak najwięcej ludzi mogło z tego skorzystać. I będzie Helios otwarty dla państwa, N C B P i wiele, wiele, i wiele innych miejsc. I naprawdę to nie jest taki program e, tylko, że tak powiem, e, e, takich powiedzmy sobie obowiązkowych filmów niemieckich, które trzeba zobaczyć. Nie, to są naprawdę bardzo dobre dzieła filmowe. E, cudowny błąd systemu, który wygrał teraz festiwal Transatlantyk. To są takie rzeczy, które, które, które są otwarte, otwarte dla ludzi, ale jak my się nie będziemy spotykać, to faktycznie możemy zostać w domu, odpalić sobie e, Netflixa, <laughs> H B O.
Co pięknie, co, pie, co
Też są dobre seriale tam.
Tak.
pięknie zresztą łączy się znowu, bo staram się bardzo mocno
Ale
Rację.
pilnować tej idei demokratyczności. Spotkanie jest przecież samo w sobie bardzo demokratyczne, bo różni ludzie w przestrzeni publicznej dyskutują, więc w tym sensie kultura jest z założenia demokratyczna, ta taka prawdziwa, otwarta kultura jest z założenia demokratyczna, bo sprzyja tym spotkaniom, wymianie myśli, wymianie idei.
Tak.
Ja bym sobie pozwolił tutaj wyodrębnić jeszcze dwa elementy. O bardzo ważnej rzeczy powiedział Rafał, e, która podważa tak naprawdę to, o czym często tak z automatu uczymy się w szkole, że jest piramida Maslowa, że musimy mieć najpierw jedne, drugie, trzecie, piąte potrzeby zabezpieczone i dopiero na samej górze jest, są te potrzeby kulturalne i estetyczne. Oczywiście z grubsza tak to pewnie wygląda, ale jest bardzo dużo przykładów z historii, także tych takich, no bardzo tutaj Rafał przypomniał Sokurowa, ale e, pójdźmy po inny przykład. Auschwitz, prawda? Nawet tam zawsze istniały namiastki życia artystycznego, kulturalnego.
Teatr był. Orkiestra była.
Był teatr, była orkiestra, a nawet kabaret.
Teatr.
A nawet